Witajcie, dzisiaj się znajdujemy na stronie Maps MCPE. Cześć, właśnie się znajdujemy na mapie. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ale jest bardzo fajna. Nie obrazicie się, jak zrobię tak, bo tam będzie mi lepiej. Sorry. Musiała być malutka pauza. Ja naprawdę nie pamiętam, jak ta mapa się nazywa, ale jest super, super raśna. Ten odcinek będzie trwał, nie pamiętam ile, ale no trochę zmasakrowana jest. Bo wiecie, lubię podpalać rzeczy. Mam piosenkę Popular Most, tak jak widzieliście, Popular Most Intro. Sobie ją też tak troszeczkę skróciłem jak on. Żeby po prostu, bo też uznałem, że to będzie za krótkie. Popular Most, nie wiem, czy znacie, ale gra też w Minecrafta. A była malutka przerwa, bo musiała moja mama dzwonić. Boże, jakie to jest niewyraźne. Widzicie? O, się policzył. Ciężko tak się gra. Dobra, nie, teraz tylko zaprezentuję całą mapę. Tutaj mam czołgi, które i tak nie działają. Tam mamy taką mini chatę, ale ja troszeczkę tam zniszczyłem. Jakby taki dungeon, na chwilkę muszę zakryć ekrana. O, już odkrywam. To jest właśnie ta chałupa. Tam jak żebym zrobił fortecy, stacja forteca. Tam niewiele zrobiłem. Zamek z piasku. Muszę to znowu zakryć. A nie, mam pomysł. Już nie będę wam zakrywał. O, tutaj widać takie malusieńkie, niepotrzebne nic. Jeszcze coś miałem pokazać, ale nie umiem tego dowiedzieć. O, już jest dzień. Kurde, jak mi tak ciężko trzymać telefon. Dobra. Tutaj tam to do jakiejś innej stacji, ale tam nie ma obramowania, żeby zrobić ten. Tutaj, nie wiem, chyba właśnie tą mapę chyba stworzył Popular Moss. Dlatego taką muzyczkę puściłem. Wiecie co? Już nie chce mi się nagrywać. A, to jest jakiś napis tylko. Tutaj jakieś coś. Bloczek, dobra. Więc może już do widzenia. Tak, dobra. Łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie i